Siema, siema, ja jestem Gruby, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w czwartym odcinku z Rusta. Okej, a więc jak widzicie na przyspieszonym nagraniu, właśnie teraz zacząłem po prostu budować moją bazę. Budowałem to z rana, nic nie mówiłem, więc przyspieszyłem po prostu materiał. I jak widzicie, tak oto powstała moja baza, która do teraz się po prostu nie zniszczyła. I mam nadzieję, że troszkę dłużej postoi, bo czwarty raz mi się naprawdę nie chce na tym serwerze już bazy budować. Bynajmniej nie w ciągu kolejnych dwóch odcinków. A co dzisiaj będziemy robić w odcinku? Dzisiaj w odcinku zajmiemy się lutowaniem po prostu miejscówek. Będzie nam to potrzebne, aby stworzyć stół warsztatu pierwszego, abyśmy mogli sobie tworzyć bronie i tak dalej. Potrzebna będzie nam tkanina na ubiór, a więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, a więc jak widzicie, to jest mój dom w Raście. Troszkę taki mały, ale dla mnie w miarę okej, jest w miarę dużo miejsca. Taki bynajmniej na sam początek nam powinien starczyć. Jakiegoś mega seta nie ma, mam bardzo podstawowy set. Nawet nie jestem po prostu uzbrojony do końca, dzisiaj się nie umiem trochę wysłowić. A więc tak, ja idę teraz właśnie na opuszczone domki i widzimy się dosłownie za sekundkę. Okej, nice, jest koń chyba, tak to jest koń, mamy konia, super. Okej. Ciekawe się zapowiada ta miejscówka, mamy konia, więc możemy szybciej podróżować, aczkolwiek i tak nie mogą zdjąć z karabinów. Szybko bierzemy tego konia i uciekamy. Fuck, on nie jest najedzony prawie. Okej. Mamy szybszy po prostu sposób podróżowania. Gdzie oni się strzelają? Drugi koń tam jest. Co jest? Okej. Okej, mega ciekawa lokacja. Mamy konia, więc szybko możemy zlutować miejscówki i uciekać. Tym razem postaram się nie zginąć. Aczkolwiek u mnie to może być różnie. Znajdźmy jeszcze może jakieś włócznia konopi. Czy po prostu tkaninę, bo nam będzie mega potrzebna do ubrania. Tak samo po prostu będzie nam potrzebna lina, aby stworzyć sobie drewniany armor. Jak na razie nie zbieram metalu, ponieważ jest tutaj troszkę niebezpiecznie. Metalu i kamienia, dopiero w okolicach swojej bazy będę zbierał kamień i tak dalej. Okej, a więc szybko lecimy do opuszczonych domków i zobaczymy, jaki tam będzie lód po prostu. Okej, jesteśmy przy opuszczonych domkach, zobaczmy, czy ktoś już po prostu zlutował dzisiaj opuszczone domki. Okej, nikt jeszcze nie lutował, ewentualnie mógł zabrać itemy, ponieważ sam bandaż został tylko w skrzynce. Szybko się uleczę, ponieważ mam 90 HP, a mogę mieć setkę. Lećmy na szybko z koniem, zobaczyć jeszcze jedną miejscówkę albo bez. Okej. Skrapy, jest git, mega dobrze. A tu gdzieś był chyba obok jeszcze jeden domek kolejny. Tak, jest tutaj. Tylko teraz pytanie, jak tam dojść. Po cichu, a nie chcę hałasować.
Więc tutaj może słyszeć właśnie kolega z tej bazy. Okej, ta baza miała rajda, nieważne. No to idziemy na spokojnie, szybko zobaczyć, czy jest tutaj coś ciekawego. Okej, tutaj nie ma kolegi, który... Tutaj nie ma sklepikarza, dziwny, wydawało mi się, że tu będzie osoba po prostu, od której można coś kupić. Ale niestety jednak nie ma. Unlucky. No w sumie na mapie nie widziałem, ale miejsce idealnie właśnie było pod właśnie tą osobę. Niestety na opuszczonych domkach nie było mega ciekawego lootu, więc lecimy jeszcze tam, gdzie było napromieniowanie, czyli na kanały ściekowe. I super, dostaliśmy napromieniowanie już super. Po prostu mega super. O kurde, tam jest jakiś typ. Okej, on jest bez seta? Czy on ma kuszę? Ma kuszę, fuck. Okej, on ma łuk, fuck, spadamy. Fuck! Będzie nas strzelał. Ja nie mam zbytnio łuku, więc nie mogę podchodzić. Tkanina. Fuck. On ma taką przewagę, że nie mam tego łuku. Kurde. Musimy sobie szybko łuk skraftować, bo jest niebezpiecznie. Pytanie, czy on nas goni. Fuck. Okej, chyba nas nie goni na szybko. Musimy zobaczyć, co na łuk potrzebujemy. Łuk. Tkaniny 50, okej. Musimy znaleźć na szybko tkaninę. Fuck. Trudno będzie z tą tkaniną. Ile mam? Mamy 10, okej, jeszcze 4 włókna konopi potrzebne. Fuck. Mamy kolejną tkaninę, nice. Dobrze jest. Jeszcze tylko 20, znaczy 40, 30, sorry. Jest kolejna tkanina. Boże, to nie jest tkanina. Tu jest tkanina, Boże, myślałem, że to obok też jest kolejna tkanina. Ale dobra, mamy kolejną tkaninę, jest dobrze. Jeszcze tylko 20 tkaniny, fuck. Gdzie jest ta tkanina? Okej, jest kolejna tkanina. Jeszcze jedna tkanina, szybko. Jedna tkanina niech tutaj będzie, no proszę, no. Dosłownie jedna tkanina. Nie potrzebujemy nic więcej. Tylko jedną waloną tkaninę. Fuck. Bo inaczej nie pójdziemy po prostu zlutować tamte miejscówki. Jest typ z łukiem. Tkanina szybko. Musimy po drodze znaleźć tkaninę. Bo on zaraz tam wszystko zlutuje i nie będzie za ciekawy. Jest tkanina, nice! Pięknie. Mamy już tkaninę, mamy już wszystko, możemy łuk stworzyć.
Okej, mamy kamień przy sobie, nie mamy kamienia ani drewna, musimy iść zbierać kamień i drewno. Bo będzie nam to potrzebne na szybko na strzały. I możemy iść właśnie zlutować już tamtą miejscówkę, przy okazji na szybko przerobić w kanałach ściekowych ryzykując radiacją i tam, które właśnie teraz dostaliśmy. Będziemy mieli jeszcze więcej tkaniny, ponieważ mamy do przerobienia teraz po prostu zestawy do szycia, więc jest mega dobrze. Okej, proszę jedzenie. Okej, mamy wiosło. Jest jedzenie, brawo, nice. Szybko się jeszcze uleczymy. Idziemy na szybko teraz zbierać drewno i lecimy na te kanały ściekowe. Zobaczmy, czy to jest jakiś typ. Bo tutaj gdzieś był ten kolega w czerwonym ubraniu, co go mieliśmy na początku. Ale jak teraz, to jak na razie nikogo nie widzę. Okej, chyba każdy stąd już poszedł. Nam brakuje stroju na radiację. Przygotujmy sobie szybko itemy do wrzucenia. Aby jak najmniej tej radiacji dostać. Wszystkie itemy, które nam są potrzebne do przerabiarki na dół. Jazda. Okej, dostaliśmy na 2 sekundy napromieniowania. Jest to w miarę małe napromieniowanie, aczkolwiek dzisiaj coś w ogóle totalnie u mnie słabo z czasem reakcji. Bo nie mogę się zbytnio skupić teraz coś na raście. W sumie już się powtarzałem, Boże. Tam widzę, jest rafineria postawiona. A jak na razie to nie widzę nikogo tutaj. Okej. Jest tu jakiś typ na koniu kolejny. Przynajmniej tak mi się wydaje. Boże, to jest niedźwiedź, a nie typ. Jaki typ na koniu w ogóle? Jezu, toż to jest niedźwiedź. Boże, jak ja nie lubię tych dźwięków, tych zwierząt, bo mi się zawsze to myli. Jedno z drugim. Okej, uciekł. Mam nadzieję, że uciekł. Stwórzmy sobie na szybko bandaże. I moje rękawiczki też się przydadzą. Przydadzą, okej, tu nie ma już nikogo innego, tak? Chyba nie, okej. Nice. Czego nam jeszcze brakuje po prostu na piec? Okej, możemy stworzyć sobie cały armor, stwórzmy sobie maczetę, ponieważ możemy sobie stworzyć maczetę. Jest to w miarę dobra broń jak na początkującego. Bynajmniej tak mi się wydaje. Co jeszcze możemy sobie stworzyć? W sumie nic tak ciekawego już teraz nie ma do stworzenia, bynajmniej na ten moment. Teraz zbieramy po prostu na crafting chyba levelu pierwszego. Poziomu pierwszego, tak? I co my na to potrzebujemy? 500 drewna, fragmenty metalu i 50 złomu. Mamy prawie 50 złomu, jeszcze fragmenty metalu, idziemy szybko coś znaleźć jeszcze. I będziemy mieli idealnie już na po prostu na stół do craftingu, co nam się właśnie teraz przyda i będziemy mogli już biegać z rewolwerem. Okej, tam zauważyłem beczki, więc szybko lecimy do tych beczek. Załóżmy jeszcze sobie na szybko całe nasze ubranie, które dotychczas otrzymaliśmy.
Które mamy jak do teraz. Mamy w miarę chyba podstawowe ubrania, aczkolwiek nie są chyba nawet najgorsze. Przynajmniej tak mi się wydaje, szkoda, że nie mamy jeszcze po prostu spodni z drewna, w sensie armor z drewna. Przyda nam się to jeszcze bardziej. Tym bardziej do walki. Okej, mamy złom. Brakuje nam tylko teraz fragmentów metalu. Wróćmy się przerobić te itemy, które nie umiem się wysłowić. Fuck. Wróćmy się przerobić te itemy, które Wróćmy się przerobić te itemy, które do teraz przerobili... Wróćmy się. Wróćmy się przerobić dotychczas te itemy, które właśnie teraz dostaliśmy. Okej, a więc zlutowałem te beczki, idziemy na szybko teraz to przerobić po prostu w przerabiarce. Oby nas napromieniowanie tym razem nie spotkało jakieś większe. Okej, nie ma napromieniowania teraz, jak tutaj stoi, okej. Niech nam się to na szybko przerobi, a my idziemy. Jezu, ile to się może przerabiać? No, dziękuję. Okej, mamy bardzo dużo fragmentów metalu i mamy scrap, okej. Spadamy szybko do bazy, nie interesuje nas nic innego. Jazda. Gdzie mam bazę? Bazę mamy mega daleko, tak? O, fuck. Będzie to trudna podróż, na pewno nie idziemy tam, bo nie chcę znowu zginąć. Ej, tej bazy nie ma, co jest? Oni zrajdowali tą bazę, czy mi się wydaje? Czy ona jest gdzieś tutaj niżej? Oni tą bazę chyba zrajdowali, albo ci spadła. Okej. Tam jest jakiś typ, nie, okej, to auto, okej. Bo wydawało mi się, że tam był jakiś typ. Ale tu jest kolejna duża baza, fuck. Czyli widzę, że tutaj się bardzo mocno rajdują osoby. Najprawdopodobniej na początku filmu słyszeliście mnie, jak opowiadałem, co robiłem przez ten czas. Było to spowodowane tym, że po prostu się nie mogłem totalnie wysłowić na początku odcinka. Więc po prostu nie chciałem, abyście słyszeli, jak się jąkam co pierwsze słowo, co drugie w sumie słowo. Więc dlatego po prostu opowiadałem, co robiłem w danym momencie. W przyspieszonym oczywiście tempie. W sumie to już widzieliście, więc po co ja to tłumaczę? Nie wiem, anyway. Mamy troszkę długo do bazy, a więc ja teraz tutaj robię cięcie i widzimy się przy bazie. A więc jak zwykle ja chyba zapomniałem włączyć mikrofonu w OBS-ie, więc dogrywam teraz właśnie końcówkę tego materiału. Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i zostaniecie na dłużej. W kolejnym odcinku postaramy się zdobyć po prostu crafting pierwszego poziomu. Kolejny odcinek się pojawi już niedługo. Więc to było na tyle, trzymajcie się, cześć.